Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmiku MedPuba. Jacek Suchanowski i Dariuszek. Dzisiaj będziemy mówić o stawie kolanowym, dokładnie o bólu stawu kolanowego po przyśrodkowej stronie, a jeszcze dokładniej o zapaleniu gęsiej stopki. Zapraszamy! Informacja numer jeden. Co to jest gęsia stopka? Co to jest zapalenie gęsiej stopki? No i gdzie zlokalizowany jest ból? No już mówiliśmy o tym, że ból jest zlokalizowany po przyśrodkowej stronie. Co to jest gęsia stopka? Gęsia stopka jest to przyczep, końcowy przyczep trzech mięśni. Krawieckiego, na Dariuszku będę pokazywał, krawiecki, chyba każdy kojarzy ten krawiecki, większość osób. Od kolca biodrowego przedniego górnego idzie sobie tak, ta taśma taka, którą tutaj widzicie, to jest właśnie mięsień krawiecki, on schodzi właśnie tutaj. Później jest mięsień smukły, który jest troszkę po takiej wewnętrznej stronie uda, mięsień półścięgnisty, który leży koło mięśnia dwugłowego, czyli on jest z tyłu. Na Dariuszku, mam nadzieję, że teraz to widzicie, tutaj widzicie właśnie takie złączenie trzech mięśni. Dobrze? Czyli w tym miejscu jest złączenie tych trzech mięśni. I ten przyczep nazywa się gęsią stopką. Nazywa się tak, bo ten przyczep zbudowany jest z takiej taśmy ścięgnistej, z takiej łączno-tkankowej taśmy ścięgnistej, która przypomina błonę, e, która jest między palcami u gęsi. Dlatego taka nazwa, ta gęsia stopka. I teraz tak, już wiemy, co to jest. I teraz gdzie jest zlokalizowany ból? No właśnie na Dariuszku, jak widzieliście, to, to już można łatwo powiedzieć, że ten ból jest właśnie gdzieś tu po tej przyśrodkowej stronie, ale troszkę poniżej stawu kolanowego. Najłatwiej znaleźć sobie to, jakby przesuwając rękę, jeżeli pokażę na tym stawie, to jest mój prawy staw kolanowy. Jakbym przesuwał sobie prawą rękę do góry i łapał, i tu by mi się ona zatrzymała, to ten ból jest pomiędzy tymi dwoma palcami. Może pokażę to jeszcze za chwilę na sobie. Mam nadzieję, że było to widać. Teraz już wiemy mniej więcej, gdzie nas boli pomiędzy tymi dwoma palcami. E, więc teraz może porozmawiamy troszkę o tych objawach bardzo szybko. Te, ten ból, który jest, on zazwyczaj jest punktowy, tępy w środku, nieraz może właśnie promieniować, ale zazwyczaj jest tępy w środku. Umiarkowany. Nie jest to taki bardzo ostry, tak ubrałbym to tak pięć sześć na dziesięć w tej skali od jeden do dziesięciu. Zazwyczaj pojawia się gdy wchodzimy i schodzimy ze schodów, a przede wszystkim pojawia się rano, gdzie nasze mięśnie są zimne i gdzie bardziej jesteśmy podatni na to, żeby czymś szarpnąć. Pacjenci jeszcze często zgłaszają, że ten ból pojawia się podczas tego, jak siedzą i wstają, czyli po jakimś dłuższym zastoju, tak? Czyli zazwyczaj wtedy, kiedy jest zimne, czyli rano i kiedy się zastaniemy i szarpniemy, na przykład wstaniemy. I to jest bardzo charakterystyczne właśnie dla tej gęsiej stopki, którą i tak czy siak będzie trzeba zróżnicować, bo po tej przyśrodkowej stronie jest jeszcze kilka ważnych struktur. Informacja numer dwa. Wiemy, gdzie nas boli, wiemy, jaki jest charakter tego bólu. Jeszcze może dodam, że też może być lekki obrzęk tego w niektórych przypadkach. Teraz porozmawiamy sobie o przyczynach, czyli dlaczego to się dzieje. Powiedzieliśmy sobie wcześniej, że to się dzieje zazwyczaj u biegaczy długodystansowych i tutaj w wielkiej większości jest to z przeciążenia. Czyli jest to taka właśnie przeciążeniowa sprawa. Poza tym może być problem złego obuwia, braku rozgrzewki bądź złej rozgrzewki, złej techniki biegu. No i, że tak powiem, to już nie tylko do sportowców, ale w wielkim worku bym ubrał takie odchylenia biomechaniczne. Jak to rozczytać? Czyli jakieś dysbalanse, czyli na przykład, na przykład kolana koślawe, prawda? Czyli jeżeli mamy tendencję do tego, albo płaskostopie. Też może przyczynić się do tego, żeby mamy, będziemy mieć problem z tą gęsią stopką. Też trzeba powiedzieć, że nie trzeba być biegaczem długodystansowym, żeby mieć z tym problem. Równie dobrze można pracować nawet w ogródku i też mieć problem z gęsią stopką. Najważniejsze to jest to, że zazwyczaj jest to problem przeciążeniowy. I numer trzy, czyli jak leczyć takie zapalenie gęsiej stopki. Jeszcze zanim powiem, jak leczyć, to bardzo ważne, jak zróżnicować sobie, że akurat to jest to, no bo mówimy teraz, przyczyny są takie, no ale mogą być też przetrenowania, a może być uszkodzenie co innego, prawda? Możemy się pomylić łatwo. Z tej y, przyśrodkowej strony można mieć kilka schorzeń. Mówiłem o tym a propos bólu stawu kolanowego, gdzie dzieliliśmy sobie ten staw kolanowy na partie. Gdzieś tutaj u góry wstawię kartę, gdzie będzie można sobie przejść do tego filmiku. Ale bardzo ważne, żeby zróżnicować sobie, czy rzeczywiście jest to gęsia stopka, czy więzadło, czy może łąkotka. Różne rzeczy mogą się dziać. Tak naprawdę kręgosłup lędźwiowy może dawać dyskomfort, ból, sensacje jakby w tych obszarach, więc najważniejsze to to, aby zrobić U S G. Nie jest to aż tak drogie, czy takie duże dla nas wyzwanie, żeby pójść na to U S G, a szczerze powiem, że jakby było to moje kolano, to ja wolałbym wiedzieć, bo łąkotka i więzadło to już poważniejsze sprawy, a może rzeczywiście jest to gęsia stopka I tak naprawdę będzie to leczenie duże, dużo przyjemniejsze i też nie aż tak ryzykowne. Przechodząc do tego leczenia, przede wszystkim trzeba podzielić sobie je na dwie fazy. Tę tą fazę ostrą, gdzie, tak jak zawsze mówię, działamy tym RICE czy PRICE, czyli Rest, Ice, Compression, Elevation. Dużo lodu, dużo odpoczynku, nie przeciążamy tego. Jeżeli rzeczywiście jest problem nawet z chodem, ale rzadko tak jest, to, to wtedy odciążamy tą kończynę, smarujemy wszelkie maście przeciwzapalne. Czy one zadziałają, to już jest temat na dłuższą dyskusję, ale na pewno nie zaszkodzą, więc można je użyć. Lód i, i wszystko w działaniu przeciwobrzękowo i przeciwzapalnie. Dopiero po tym okresie takim ostrym, gdzie ten ból odchodzi, można włączyć ćwiczenia, wręcz trzeba, trzeba włączyć te ćwiczenia. O tych ćwiczeniach na naszym kanale oczywiście będziemy też rozmawiać i oczywiście taki filmik z tymi ćwiczeniami, ćwiczeniami nagramy, ale bardzo jest ważne to, to żeby no, nie zaczynać ich wtedy, kiedy no, zaczęło boleć. Czyli wczoraj zaczęło nas boleć, prawdopodobnie jest to gęsia stopka, bądź udaliśmy się na U S G, zaczynamy ćwiczenia. Nie, na początku gasimy pożar, dopiero później ćwiczymy. To były te podstawowe informacje a propos zapalenia gęsiej stopki, a propos bólu stawu kolanowego po przyśrodkowej stronie. Mam nadzieję, że ten materiał został przejrzyście przekazany, a przede wszystkim, że będzie on dla Was pomocny. Zapraszamy oczywiście do subskrypcji, aby medpub rósł w siłę. Szczerze powiem, że może to zabrzmi trochę płytko, ale te liczby rzeczywiście bardzo motywują nas do tego, żeby działać. Jest to takie docenienie naszej pracy, więc za dotychczasowe dziękujemy. No i jak się powtórzę, zapraszamy do tego, żeby być na bieżąco. Tutaj na boku zostawimy kolejne filmiki z playlisty urazu stawu kolanowego. Pamiętajcie raz jeszcze do tej gęsiej stopki, aby dobrze zdiagnozować sobie ten staw pod U S G, żeby nie gdybać, że to raczej jest to. My za dzisiaj z Dariuszem bardzo dziękujemy, pozdrawiamy. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.